Cześć, witam. Jelena Kostiuczenko, Przyszło nam tu żyć. Reportaże z Rosji. Już w jednym z swoich poprzednich filmów wspominałam, że przeczytałam ten właśnie zbiór i że no siedzi on we mnie bardzo, że przeżyłam każdy z tych dziewiętnastu reportaży no, na swój sposób, że zobaczyłam tutaj Rosję taką, jaką ona jest, Rosję opisaną fantastycznym piórem, z fantastycznym wyczuciem własnego kraju. Na początku powiem może o tym, jak te reportaże powstawały. Autorka stosuje w swoim działaniu tak zwany reportaż wcieleniowy. Co to znaczy? No podaje się za kogoś, przyjmuje czyjąś tożsamość, aby zostać sekretarką, nie wiem, stażystką, tak jak to było w przypadku reportaży o rosyjskiej policji, aby poznać od wewnątrz sposób funkcjonowania różnych instytucji. We wstępie zatytułowanym Rosyjska szkoła reportażu według Jeleny Kostiuczenko czytamy: Jelena Kostiuczenko wejdzie w każdą szczelinę rzeczywistości. Sprzątała moskiewskie ulice razem z gastarbeiterami z Azji Centralnej, których mieszkańcy Moskwy starają się omijać wzrokiem. Dotarła tam, gdzie nie był jeszcze żaden dziennikarz. Pokazała historię, którymi żyła cała Rosja w zupełnie nowym świetle. A jak mówi sama autorka, dziennikarz nie ma prawa do moralnej oceny. Moralność jest jak religia. Im więcej o niej mówisz, tym mniej jej zostanie. Jelena nie ocenia, nie patrzy z góry, współodczuwa, współistnienie. Pisze tak, byśmy sami wyciągnęli wnioski. Każdy swoje. Jest niemal transparentna. I znowu mówi, autor to najmniej interesujący bohater reportażu. Kostiuczenko uprawia dziennikarstwo bezkompromisowe. A jak to robi? Dyktafony powinny być dwa. Jeden na stole, drugi w kieszeni. To wszystko, co mam do powiedzenia o etyce dziennikarskiej. Powtarza. O czym są więc te reportaże? Dają pełen obraz, mozaikę życia rosyjskiego. Są właśnie o drogówce, o policji skorumpowanej, która chroni siebie, a nie obywateli. Jak się żyje na krokodylu, czyli najbardziej popularnym w Rosji dopalaczu, będącym mieszanką różnych dopalaczy, a czasem środków chemicznych do czyszczenia łazienki i kuchni.
Pisze o szpitalu, czyli o budynku, który miał być szpitalem, a dzisiaj jest skłotem i mieszkają tam różni ludzie. O Biesłanie. Wydarzenie to miało miejsce wiele lat temu, ale rodziny nadal cierpią. O walce w Donbasie, czyli o tym, co ją otacza. Reportaż tytułowy, zatytułowany przecież Przyszło nam tu żyć, no jest nie do opowiedzenia. Musicie sami to przeczytać. Już, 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 już. Musicie sami to przeczytać. O właśnie. Stanica Kuszczowska w kraju krasnodarskim wygląda na dobre miejsce do życia. trzydzieści tysięcy mieszkańców, domy z kamienia, reklamy społeczne uwrażliwiające na los dzieci, klomby z różami. Jest grudzień, a one nadal kwitną. czwartego listopada zamordowano tu dwanaście osób, cztery rodziny: Amietow, Mironienko, Ignatienko i Kasjanow. Troje dzieci w wieku czternastu, pięciu i półtora roku zadźgano nożami. Dziewięciomiesięczna dziewczynka udusiła się dymem, gdy zbrodniarze podpalili dom. Tragedia dla poszczególnych rodzin i dla całej wspólnoty. Czy ktoś szuka sprawców zbrodni? Nie, bo wszyscy wiedzą, znają ich z nazwiska. To jest pewna rodzina, która właśnie sprawuje nieformalne rządy w tym mieście, w tej stanicy. Jeszcze jeden cytat. Zgwałcone nie mogą liczyć na współczucie współmieszkańców, najmniejsze. Przemoc wobec kobiet już dawno stała się normą. I jest to jeszcze jeden z tematów poruszanych w tym reportażu Przyszło nam tu żyć. I myli się ten, kto myśli, że to są reportaże tylko o Rosji. Tak, przede wszystkim o Rosji, ale książka Jeleny Kostiuczenko jest nie tylko o Rosji. To diagnoza źle działającego świata, gdzie zanikają społeczne więzi, ludzka solidarność i mechanizmy wzajemnego wsparcia, gdzie państwo nie chroni słabych, gdzie zamiast prawa jest prawo pięści, świata, w którym przyszło nam żyć. Nie będę więcej mówiła, nie będę streszczała. Przeczytajcie. Dziękuję. Do zobaczenia.